Rozpocznij nowy rok pełna wewnętrznej mocy. Odkryj swoje potrzeby, które do tej pory nie widziałaś lub spychałaś na dalszy plan. Ustal nowe cele, priorytety i postaw granice. Uporządkuj swoje życie w zgodzie z własną naturą. Czy tu i teraz to dobry czas? Tak, zdecydowanie tak, to idealny moment, by wyruszyć w podróż ku przemianie. Ja, jako facylitator programów rozwojowych z końmi, stworzę dla Ciebie doświadczenia, które nauczą Cię, jak postrzegać siebie i świat na nowo. Będę Ci towarzyszyć w drodze ku naturalnej potrzebie wolności. Twoja samoświadomość jest tutaj kluczowa. Otwórz się na rozwój wraz z Nowym Rokiem. Czy koń zaufa nam, aby podążyć za nami do wyznaczonego celu? Nie tylko cel jest ważny, ale sama droga i poszczególne jej etapy. Możemy tego doświadczyć na programach rozwojowych w asyście koni, tak zwanych Horse Assisted Education. To innowacyjna metoda, w której uczymy się przez doświadczenie, przez samodzielne stawianie sobie celów, poszukiwania rozwiązań, a towarzyszące doświadczeniu emocje pozwalają na trwałe zapamiętywanie. Istotą doświadczenia nie jest rywalizacja, tylko przyjrzenie się sobie, swoim emocjom oraz dalsza refleksja wynikająca z tej obserwacji. Doświadczenia są tak przygotowane, że mogą w nich brać udział wszystkie osoby, nawet te, które nie miały wcześniej kontaktu z końmi. Zapraszam Ciebie na sesje indywidualne. manumaja kropka p l.